Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Michał Mościcki, przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta, jest naszym gościem.
Witam serdecznie.
Jak wakacje?
Całkiem dobrze, ja już jestem przyzwyczajony, że u mnie wakacje to raczej taki czas pracy, trochę samodoskonalenia się, też w Radzie dużo przygotowań, więc... Ale
Tak też pomyślałem, że nie marnujesz e, czasu na e, beztroski relaks. Zresztą wiem, wspominałeś o tym wcześniej, kiedy mieliśmy okazję się spotkać, że, że pracowałeś, odbywałeś staż podczas wakacji, ale mnie bardziej interesuje nie staż, a, a ta praca, o której mówisz, dotycząca Młodzieżowej Rady Miasta. E, masz kolegów, którzy ci pomagają teraz, czy, czy raczej pracujesz sobie spokojnie w samotności?
myślę, że tak naprawdę nowy skład okazał się być zupełnie inny od tego, co my mieliśmy na początku w dwa tysiące piętnastym roku. Jest taka pełna mobilizacja i pełna chęć do działań. My tak naprawdę wcześniej mogliśmy maksymalnie dwa duże projekty, że tak powiem, na siebie wziąć.
Tak.
Teraz pracujemy nad przygotowaniem pięciu projektów, które są rozłożone przez okres naszej kadencji, której nie zostało tak naprawdę wiele. Na bieżąco piszemy wnioski o dofinansowanie, rozpisujemy harmonogram prac, cały przebieg wszystkich działań. Spotkamy się z różnymi tutaj ludźmi, wysyłamy zaproszenia. Tak naprawdę przez te dwa miesiące chcemy wszystko ogarnąć na tyle, żeby od pierwszego września, bo na pierwszego, na pierwszego września już mamy właśnie pierwsze działanie zaplanowane, przez cały czas, żeby coś się u nas działo. I tak naprawdę liczymy na to, że aż do końca kadencji utrzymamy takie tempo, żeby rzeczywiście ta pierwsza kadencja została przez młodych jak najlepiej zapamiętana i żeby na drugą kadencję było jak najwięcej zgłoszeń.
No to jest właśnie bardzo istotne w tym wszystkim, bo jeśli młodzi ludzie zobaczą, przekonają się co do tego, że, że coś można zrobić, będąc w Młodzieżowej Radzie Miasta, że są tego namacalne efekty, to rzeczywiście pewnie chętniej będą potem brali udział w wyborach chociażby do Rady Miasta. A zdradzisz rąb, rąbek tajemnicy, jeśli mógłbyś uchylić, czego dotyczą te projekty, które teraz założyliście sobie?
<clears throat> pierwszego września odbędzie się Chillfest. Ostatnio był jako winiobraniowa strefa młodych, teraz po prostu jest strefą młodych. Nad Chillfestem bardzo dużo pracujemy. Tym razem mam nadzieję, że będzie to jeszcze trochę większa impreza. Chcemy ją połączyć z kilkoma innymi okazjami, chociażby z meczem reprezentacji, który w tym czasie się odbywa do Mistrzostw Świata w eliminacjach, więc postaramy się tutaj zrobić już coś większego, nawet nie tylko dla młodych, też tutaj zaczepiamy bardziej o tych mniejszych widzów, więc robimy strefę animacji dla małych dzieci, żeby też rodzice rzeczywiście mogli przejść i spędzić czas na świeżym powietrzu.
Myślisz, że uda wam się zrobić takie miasteczko, nazwijmy to, no może w wersji mini, ale, ale kibicowskie, taki kącik kibica specjalnie na ten mecz?
No, tak, zależy nam, żeby zrobić właśnie na Chillfestie też strefę kibica, w którym rzeczywiście będzie można kibicować jak najbardziej naszym tutaj w polskiej reprezentacji. Mamy nadzieję, że to się uda. Tutaj rzecz jasna jest kwestia koncesji. Wciąż czekamy na odpowiedź, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Dalej zajmujemy się znowu tutaj Lubuską Siecią Rad Młodzieżowych i Lubuskim Kongresem. Jesteśmy już po spotkaniach z Urzędem Marszałkowskim, który tutaj dał nam zielone światło na współpracę, więc mam nadzieję, że koniec października kongres się odbędzie. W międzyczasie pomiędzy kongresem a Chillfestem na pewno zorganizujemy konsultacje Młodzi Mówią. Tutaj mamy plan zaprosić dwóch rzeczników, tutaj z Rzeczpospolitej, czyli Rzecznika Praw Dziecka, pana Michalaka i Rzecznika Praw Obywatela. Dalej, to jest już bardzo długoterminowy plan, Karta Młodych. Od miasta dostaliśmy już całkowicie zielone światło, przygotowaliśmy już wstępny kosztorys, przygotowaliśmy tak naprawdę cały plan prac, więc jeżeli dobrze wszystko pójdzie i dostaniemy ostateczną akceptację, tak naprawdę od stycznia młodzi ludzie będą mogli korzystać z Karty Młodych.
Czyli zniknie nam ta, ta dziura, która się gdzieś pojawiła. Ktoś no, nie zwrócił uwagi na to, że, że młodzi ludzie osiągając wiek dojrzałości, no, nie z automatu przeskakują na inną kartę, natomiast no, tutaj wypełniacie tą lukę. Ona ma działać dokładnie tak samo jak karta, ta, którą no, używają dorośli zielonogórzanie na przykład?
Różnica na pewno jest taka, że tym razem tą kartą od samego początku do samego końca zajmujemy się tylko my. My też będziemy operować tak jakby cały przebieg potem prowadzenia tej karty, czyli zgłaszanie wniosków, wydawanie kart i wszystko, co tam wchodzi.
To wszystko po prostu spadnie na was, tak?
Karta na pewno będzie zróżnicowana pod tym kątem, że to jest zupełnie inne, inne grono odbiorców, czyli znowu przychodzimy trochę do innych przedsiębiorstw, ale tak naprawdę będzie podobnie.
Przedsiębiorstwo może tak, no, natomiast na basen chodzą i młodzi i, i seniorzy, tak? Więc tutaj nie ma to w zasadzie żadnego znaczenia. Chodzi o to, żeby wchodzić i korzystać z ulgi, która no, jest sympatyczna, jak podkreślają niektórzy. Dwie godziny za złotówkę dla dzieciaków to jest w ogóle rewelacyjna historia. Myślę, że w mało którym mieście w Polsce można się wybrać na przykład na basen, bo przecież basen to tylko jedna z nielicznych rzeczy. No słychać, że e, pracujecie intensywnie, no i bardzo dobrze, tak? E, to chyba też daje satysfakcję, tak mi się przynajmniej wydaje.
To daje satysfakcję tak naprawdę, ale teraz właśnie cieszę się, że po prostu ci ludzie, którzy są w Radzie, mają potrzebę robienia tego wszystkiego. Co prawda no, <laughs> mogą mnie teraz trochę nie lubić, bo jakby nie patrzeć, trochę zabieram im wakacji, no ale niestety te dwa miesiące, w którym my nie możemy obradować, możemy poświęcić czemuś innemu i ten czas trzeba jak najlepiej wykorzystać.
Wspomnieli, że aplikujecie, składacie wnioski dotyczące projektów, wnioski dotyczące dofinansowania. Co to za projekty? To na te projekty, które, które były wymienione, czy, czy jeszcze coś dodatkowo?
Tak, to są, to są na te projekty, też mamy gdzieś tutaj trochę inne plany, ale to są plany dosyć odległe i myślę, że nie zdążymy ich zrealizować w naszej kadencji.
Trzeba będzie powoli zacząć myśleć też o budżecie obywatelskim. No, młodzi ludzie będą mogli głosować, wszystko na to wskazuje w budżecie obywatelskim. Ja wiem, że są już tacy, którzy się zbroją w naszym mieście, już myślą o tym, jakie wnioski składać. Najczęściej nie mówią tego jeszcze głośno i to zrozumiałe, tak? Ze względu na to, że, że może boją się, że ktoś podkradnie jakiś pomysł, bo tak się może zdarzyć, że ktoś skorzysta z czyjegoś pomysłu. A wy też zastanawiacie się nad tym, jak może wejść w budżet obywatelski?
Zastanawiamy się nad zgłoszeniem projektu, zobaczymy jeszcze, jak tutaj mniej więcej wszystko nam wyjdzie, czy to rzeczywiście będzie robione przez budżet obywatelski, czy może uda nam się z innych środków. W każdym razie, jeżeli chodzi o sam budżet, na pewno my będziemy z uwagą przyglądać się temu, jak on rzeczywiście znowu działa, bo tak jak co roku obserwujemy jego przebieg, tak w tym roku mamy zamiar zrobić podobnie. Jesteśmy po prostu ciekawi, jak on ewoluuje z roku na rok i jak teraz po wprowadzeniu, że tak powiem, po prostu oficjalnie formy, formy prawnej, która go określa, to wszystko będzie funkcjonować.
No, pożyjemy, zobaczymy, można byłoby powiedzieć, chociaż mam wrażenie, że budżet z roku na rok jednak zmienia się na lepsze. Niektórzy twierdzą, że idzie to trochę opornie, że powoli, no ale to też jest specyficzna materia. Budżet obywatelski to też rzecz, której tak na dobrą sprawę miasto się uczy, bo przecież mamy go zaledwie od kilku lat. Widziałeś sprytne ławki? No i właśnie się zastanawiam, co młodzi ludzie mówią o sprytnych ławkach.
Widziałem,
Bo młodzi ludzie byli gorącymi orędownikami postawienia takich ławek w mieście. Stoją trzy. No i co?
my już właśnie z naszą wiceprzewodniczącą Wiktorem mieliśmy okazję skorzystać. Tak naprawdę to jest bardzo przydatna kwestia, bo w momencie, kiedy my na przykład w trakcie roku szkolnego, załóżmy, wychodzimy z domu około godziny szóstej trzydzieści, można tak powiedzieć, jesteśmy w szkole na zajęciach mniej więcej do godziny piętnastej, czasami do szesnastej. Potem często chcemy iść jeszcze gdzieś na miasto, nasze telefony rzadko wytrzymują taki okres czasu działania i tak naprawdę nawet fakt, że można przysiąść na chwilę, lekko go podładować i iść dalej, już jest przydatny.
No kabel trzeba przy sobie niestety nosić.
Ale tak naprawdę zawsze w danej grupie osób młodych ktoś ma ten kabel. My już jesteśmy na tyle do tego...
No, też mi się, też mi się właśnie tak wydaje. Ja nawet zrobiłem research wśród swoich znajomych i mówię, nosicie ze sobą kabel do ładowania komórki. Ja przyznam szczerze, że ja trzymam zawsze w samochodzie jeden kabel awaryjnie. Przy sobie może rzadziej noszę, natomiast okazało się, że nie wiem, na pięć osób jedna, dwie taki kabel rzeczywiście ze sobą noszą, czyli to nie jest jakieś uciążliwe specjalnie. Kobiety mają łatwiej, bo mają torebki. Tak?
Tak, zdecydowanie. To, co u nas jest tak naprawdę dużym plusem, to to, że nam zawsze brakuje tego internetu w mieście. No, tak naprawdę można znaleźć tylko gdzieś przy urzędach, niekoniecznie z dużym zasięgiem, bo chociażby internet bezprzewodowy, który jest w ratuszu, nie sięga nawet do wszystkich pokoi w ratuszu, ale to wynika chyba z grubych murów, które tam są.
No tak, te ściany ograniczają jednak zasięg.
A tak naprawdę pojawienie się sprytnych ławek sprawia, że teraz mniej więcej tutaj w tym ścisłym centrum Zielonej Góry mamy dosłownie kilka kroków, żeby gdzieś się podłapać pod ten darmowy internet, skorzystać. To jest przydatne chociażby po to, żeby sprawdzić sobie P K S-a, sprawdzić sobie M Z-kę, na szybko komuś odpowiedzieć na Messengerze, kiedy trzeba. No tak naprawdę dla nas sprytne ławki to jest inicjatywa, która sprawia, że my w mieście czujemy się trochę bardziej komfortowo.
Myślisz, że powinno być ich więcej? Że to, to byłby dobry pomysł, żeby one systematycznie, może co roku, pojawiały się w kolejnych punktach miasta?
Znaczy myślę, że jeżeli miasto może wpisać coś takiego rzeczywiście w swój budżet, to, to byłaby bardzo dobra decyzja.
No nie była to jakaś zawrotna kwota, jeśli spojrzeć na to, jak potężny mamy budżet w mieście i ile kosztuje taka ławka. No nie jest to na pewno taka rzecz, która dramatycznie obciążałaby budżet miejski. No pytanie, jak, jak to się sprawdzi, tak? Bo to wszystko wyjdzie w praniu. Ławki stoją zaledwie od tygodnia w naszym mieście. Pewnie nie wszyscy nawet zielonogórzanie zdają już sobie z tego sprawę, że, że mogą z nich korzystać.
Na pewno też plus tych jest ławek, ja się o to martwiłem, że nie wiadomo, jak one będą wyglądać, może to będą duże kobyły ze względu na ich przeznaczenie, a tak naprawdę ostatecznie okazało się, że, że te ławki są bardzo estetyczne, bardzo schludne i one tak naprawdę kolorystycznie, całym kształtem wpasują się w nasz deptak i dzięki temu tak naprawdę one go trochę odświeżyły. Więc myślę, że ze względu na ich funkcjonalność i nawet ze względu na ich estetykę, zastępowanie tych starych ławek nowymi, sprytnymi ławkami było po prostu bardzo fajne.
Zwłaszcza, że no, technika przez cały czas się rozwija, jak się okazuje, są już, nazwijmy to, wyższe modele tych ławek. Są już w niektórych miastach stawiane testowo takie ławki, gdzie na przykład indukcyjnie ładujemy telefon, więc wtedy zapominamy o kablu. Mają dużo jeszcze innych dodatkowych rozwiązań. Podają informacje o tym, jakie jest stężenie smogu w mieście w danym momencie, więc okazuje się, że takie ławki mogą być naprawdę jeszcze sprytniejsze. Tak na dobrą sprawę z roku na rok. Może to jest rzeczywiście dobry krok, żeby takie się pojawiały coraz częściej w Zielonej Górze. Śmietniki kolorowe. Byłeś zwolennikiem takiego pomysłu?
Hmm.
Nie pytam, czy głosowałeś <laughs> na, na śmietniki.
Znaczy tak, sam pomysł mi się spodobał. Ja bardzo lubię, kiedy w mieście, tak, że tak powiem, coś się urozmaica, coś się ożywia, więc fakt, że to się pojawiło w samym budżecie obywatelskim i że w ogóle to przeszło dalej, że ludzie rzeczywiście zwrócili uwagę na tak naprawdę niewielki projekt, no bo to jest tak naprawdę jedynie zmiana wyglądu śmietników, mnie bardzo cieszy.
Tak. Chociaż jak rozmawiałem z pracownikami Z G K I M, którzy no jakby zajmują się wdrożeniem tego projektu w życie, sto sześćdziesiąt wydaje mi się, że takich śmietników koszy na śmieci zostanie zamówionych. A co za tym idzie, jeśli one zostaną wymienione na przykład w centrum miasta? W centrum miasta jest kilkadziesiąt koszy na śmieci, to te zostaną w jakiś sposób spożytkowane, więc tak naprawdę mamy podwójny plus tego wszystkiego, bo nie tylko będzie to walor estetyczny, ale też okaże się, że tych koszy na śmieci fizycznie po prostu miasto ma dużo więcej, więc to chyba też dobre rozwiązanie.
To też jest ważne, bo na deptaku, ile nie ma problemu z tym, żeby gdzieś znaleźć kosz, to kiedy się idzie przez miasto, przez inne ulice, nawet takie bardziej główne, te kosze są na tyle rzadko rozmieszczone, że czasem można zrozumieć, dlaczego tyle śmieci pojawia się na ulicy, bo trzeba przejść całkiem spory dystans, żeby znaleźć w końcu jakiś kosz.
Oczywiście.
I jeżeli miasto na przykład kosze, które stąd ściągnie, wykorzysta do tego, żeby postawić je w innych miejscach w mieście, to myślę, że gdzieś tutaj estetyka naszego miasta znacznie wzrośnie.
No ja ostatnio sam zastanawiałem się, co zrobić z opakowaniem po napoju, bo idąc od Wzgórza Winnego w kierunku Centrum Nauki Keplera, Planetarium Wenus, no miałem problem, tak? Okazało się, że idąc no teoretycznie jedną z głównych arterii miejskich, no spotkanie śmietnika graniczy z cudem, bo właściwie w ogóle go tam nie ma, więc, więc nie można go było spotkać. Zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Ktoś z Młodzieżowej Rady Miasta, ktoś, kto was reprezentował, wybrał się do Rugi?
Czy nie wiesz? Obejrzeć wieżę na żywo?
Nie, z tego co wiem, nikt od nas się nie wybrał na wieżę. Niestety nie. Jestem wręcz przekonany, że nikt z Rady się nie wybrał na wieżę. Wynika to z wielu względów. Część wyjechała, część pracuje.
No ktoś wyjeżdża, tak, oczywiście, no wszystko jasne. Nie, myślałem po prostu, że, że ktoś z młodych ludzi też wybrał się, bo w końcu w tym autokarze, który, który jechał, było mnóstwo zielonogórzan, tak? Przekrój społeczny był całkiem niezły. A wy macie wyrobione zdanie na temat tego projektu?
My wydaliśmy swoją, my właściwie razem z młodzieżą, bo zorganizowaliśmy wtedy konsultacje, wydaliśmy opinię na temat całych wzgórz piastowskich i Błoni Piastowskich. I od czasu, kiedy wydaliśmy ten raport, nie zmieniliśmy swojego zdania, więc, że tak powiem, nie poruszamy już więcej tematu wieży. Nie widzimy sensu, żeby znowu się angażować w tą dyskusję, bo nasze zdanie już kiedyś zostało postawione i ono dalej jest aktualne.
Czyli waszym zdaniem to jest dobra koncepcja, żeby tego rodzaju obiekt stanął na wzgórzach?
Naszym zdaniem, o ile wieża może być ciekawą atrakcją, to niekoniecznie jest atrakcją potrzebną na teraz. Znaczy, jesteśmy... Nasze miasto bardzo szybko się rozwijało w ostatnich latach. Tak naprawdę ilość mieszkańców, która przybyła w, w ciągu ostatniego wieku, jest po prostu ogromna. No to się liczy w, chyba w tysiącach procentach. I według mnie teraz miasto ma znacznie inne inwestycje, które powinno przeznaczyć takie dwadzieścia milionów niż na wieżę. Tak naprawdę wzgórza piastowskie mogłyby być po prostu trochę inny sposób zrewitalizowane. Dla mnie wieża może być trochę nawet za dużą ingerencją w to wszystko.
No, wszystko rozumiem, jak najbardziej. To jest, każdy może mieć wyrobione zdanie na ten temat. Jeśli ktoś twierdzi, że tak jak ty, że, że to niekoniecznie taka rzecz na wzgórzach, no to jest to absolutnie klarowne, bo wzgórza, mówi się o nich, jeśli mówimy o procesie rewitalizacyjnym. Teraz powstaje zresztą program funk- funkcjonalno-użytkowy, w którym zapisywane są poszczególne elementy. No, mają pobudzić nas do jeszcze większej rekreacji. Zresztą tak mówiło się o Wzgórzach Piastowskich, że ma tam powstać Centrum Sportów Zimowych. No, zimowych, ale też takich, które, które mogą funkcjonować przez cały lat, e, prze, przez cały rok. E, To jest dobre rozwiązanie, że to będzie centrum rekreacyjne?
Właśnie nasz raport między innymi wspominał o lodowisku, które było tam planowane. My wbrew temu, co większość osób by mogła pomyśleć, część osób była na nas zła, stwierdziliśmy, że lodowisko jest dobrym pomysłem, żeby tam rzeczywiście się znalazło. Tylko określiliśmy, określiliśmy szczególne na przykład kryteria lodowiska, żeby to było zielone. Tam wypisaliśmy cały sposób adaptacji tego, żeby to się wpasowało w teren. Ale rzeczywiście to jest miejsce, gdzie można je wykorzystać w taki sposób, żeby mieszkańcy tam zjeżdżali, szczególnie, że tam jest naprawdę bardzo dobry dojazd komunikacyjny. Chociażby na Wiśniową przyjeżdża bardzo, bardzo dużo autobusów, bardzo dużo linii. I jeżeli to zostanie dobrze zagospodarowane, już teraz się tam pojawiają ludzie, ludzie tam chodzą o kijkach, biegają, spacerują z psami, wychodzą całymi rodzinami chociażby na pikniki. W momencie, kiedy pojawi się tam odpowiednia infrastruktura, według mnie Ilość osób, która tam się pojawia, wzrośnie kilkukrotnie i tak naprawdę Zielona Góra będzie żyła tym sportem, chociażby przez to, że naturalnie tam ludzie przychodzą, a kiedy zobaczą daną inwestycję, zaczną z niej korzystać.
No chociaż miasto wycofało się z tego, żeby lodowisko powstało na trawie przy amfiteatrze, natomiast mówi się głośno o tym, że może nie od razu, ale w perspektywie może ono powstać z drugiej strony, czyli na parkingu przy kąpielisku w Ochli. To też nie jest najgorsze miejsce, biorąc pod uwagę fakt, że można przejść przez całe wzgórza, wybierając się na przykład na lodowisko. Zresztą tam autobusem też, też dojedziemy. Nie jest to jakaś skomplikowana rzecz. Może rzeczywiście to byłoby bardziej optymalne rozwiązanie.
Wtedy na pewno warto by było trochę wzmocnić komunikację, bo tam dojeżdża bodajże tylko dwadzieścia siedem. W każdym razie tak naprawdę jakie miasto nie wybierze miejsca, zawsze gdzieś to miejsce nie będzie odpowiadało wszystkim. To już jest, <laughs> myślę, że u nas standard.
No to jest, to jest naturalne, tak.
Najważniejsze, żeby tak naprawdę żaden ważny tutaj pod względem walorów teren zielony nie ucierpiał za bardzo pod takimi inwestycjami, bo same błonia, mimo że to jest ładne miejsce do piknikowania, tak naprawdę nie były w żaden sposób ważne pod względem ich walorów. No, to była duże pole trawy tak naprawdę.
No niedawno rozmawiałem jedną z działaczek społecznych znanych w Zielonej Górze, która mówi, że ona też patrzy trochę inaczej na różnego rodzaju uatrakcyjnianie pewnych miejsc, bo patrzy z perspektywy matki. Po prostu mówi, że ona z dzieciakami czasami gdzieś chce się wybrać. No i jeśli ma na przykład plac zabaw dla dzieci usytuowany w takim miejscu, gdzie słońce przez cały czas po prostu świeci, to mówi, że nie jest to najlepsza lokalizacja, bo dzieciaki na takim placu też się męczą, że czasami no, trzeba myśleć też perspektywicznie o pewnych miejscach, bo nawet siłownia pod chmurką w miejscu bardzo mocno nasłonecznionym, no pewnie nie do końca będzie zdawała no, swoją funkcję spełniała, może w ten sposób.
Ja do dzisiaj nie jestem w stanie wytrzymać pogody tak, jak jest dzisiaj, mimo że mam już prawie dziewiętnaście lat, więc mogę sobie tylko wyobrazić, jak bardzo nasłonecznione miejsca są męczące dla małych dzieci. Dlatego tak naprawdę wszystko w momencie, kiedy cokolwiek się projektuje, powinno być przemyślane od A do Z. Trzeba patrzeć tak naprawdę na wszystko, nie tylko na to, czy to będzie ładnie wyglądać, ale czy też warunki terenowe, klimatyczne e, pozwolą w ogóle na zrealizowanie tego tak, żeby przyjemnie się z tego korzystało. No.
A podoba ci się pomysł, że część Parku Piastowskiego, ta najbliższa, najbliższa liceum numer jeden, tak powiedzmy sobie w ten sposób, sytuując to jakoś bardziej dokładnie, mogłaby stać się jeszcze bardziej atrakcyjna dla osób starszych, dla seniorów, żeby to było takie właśnie idealne miejsce, które jest zacienione na pewno, przyjemnie siedzi się w parku, żeby oni mogli tam spędzać czas i mieli swoją enklawę. Jeśli z jednej strony będą tłumy młodych ludzi, na przykład czynnie uprawiających sport, to niech starsi też mają coś i mogą korzystać sobie z parku.
Znaczy, ja ogólnie osiedle piastowskie w okolicach parku tak naprawdę posiada bardzo dużo starszych osób w gronie swoich mieszkańców, więc trzeba też tutaj w momencie projektowania tego całego terenu spojrzeć na to, że rzeczywiście ten park musi też spełniać tą funkcję dla tych osób właśnie i musi być chociaż w pewnej części do nich dostosowany, więc jeżeli to ma się znaleźć chociażby w okolicach pierwszego L O, to ja nie widzę w tym żadnego problemu.
No tak, tak. A podobają ci się tego rodzaju adaptacje terenu, jak park, który został stworzony przy Salomei, przy ulicy Nowej?
Mówimy teraz o Zielonym Przystanku, tak?
Tak jest.
Osobiście tam nie byłem, widziałem tylko tutaj gdzieś zdjęcia, wcześniej jeszcze wizualizację. Tak naprawdę to jest ciężko ocenić, póki z tego parku tak naprawdę realnie nie, nie zacznie się korzystać. Jak dla mnie to wszystko mogło być trochę takie bardziej, jak to nazwać? Według mnie w tym parku jest trochę mało walorów, to znaczy, że znowu nie, według, tak jak było na przykład z Doliną Zieloną, gdzie jest Wagmostaw, znowu nie wyciągnięto wszystkich walorów z terenu, jakie można było wyciągnąć. To wszystko jest dosyć estetyczne, dosyć ładne, ale wciąż, że tak powiem, nie widzę w tym stu procentach potencjału, który tam jest.
No nie da się ukryć, że tam przynajmniej teren, który był totalnie zdegradowany, został jakoś uporządkowany i ludzie, którzy mieszkają w najbliższej okolicy, nie mieli nic, a jeszcze patrzyli sobie na śmietnisko tak na dobrą sprawę. No teraz mają przynajmniej coś, jak słyszałem jednego z urzędników, mówi, że to są też takie miejsca, które mogą trochę ewoluować i to, co jest w danym miejscu dzisiaj, niekoniecznie będzie tam już zawsze. Mogą pojawiać się nowe elementy i tak dalej, i tak dalej, więc być może to jest krok w kierunku tego, żeby pewne miejsca były bardziej urozmaicane.
Cóż, no tak naprawdę nawet jeżeli rzeczywiście już dojdzie gdzieś do rewitalizacji, chociaż według mnie to bardziej jest rewaloryzacja, to już jest definicja różnych pojęć, to zawsze można potem zmieniać. To jest oczywiste, że tak naprawdę każdy teren co pięć, co dziesięć lat tak naprawdę powinien być lekko modyfikowany. To też wszystko jest zależne od tego, jak pozwalają na to fundusze miasta. Ale tak naprawdę co? Zielony przystanek może za kilka lat jeszcze się całkowicie odmienić. Może być coraz lepszy. Teraz tak naprawdę najważniejsze, żeby rozwiązać tą sytuację, którą bodajże nagłośniono wczoraj z rolkami trawy, które po prostu nie przyjęły się na gruncie.
Z trawą, tak.
Nie wiem, czy to była wina złego zwałowania, czy może zbyt małej ilości wody, bo rzeczywiście pogoda była niełaskawa.
To wczoraj popadało trochę, to może jestem lepiej, nie?
Myślę, że już dla trawy za późno po tym, jak wyschła. No ale tak naprawdę no, mam nadzieję, że to wszystko będzie po prostu rzeczywiście szło w dobrym kierunku. Tak naprawdę mi jest ciężko oceniać ten projekt ze względu na to, że to kompletnie nie są moje okolice. Ja nie znam potrzeb mieszkańców, którzy tam żyją. Ja tak naprawdę nie wiem, czego im tam brakowało. To oni mogą najlepiej powiedzieć o tym, jak oceniają ten projekt, ze względu na to, że oni są w jego okolicach i to oni będą jego odbiorcami.
No ci, którzy mieszkają tuż obok, nie mogli się doczekać, kiedy w końcu to miejsce zostanie otwarte, więc najwyraźniej wpisało się to w potrzeby mieszkańców tej części miasta, zwłaszcza że rzeczywiście jeśli spojrzeć na to osiedle domków i tak dalej, to tam trudno było o takie miejsce, żeby ludzie mogli gdzieś usiąść, spotkać się, posiedzieć i niekoniecznie robić to u siebie w ogrodzie gdzieś oddzieleni tylko jakimś płotem od sąsiadów. Michał Mościcki, przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.